Cześć, witajcie, z tej strony Mr. Serek Rubik. W dzisiejszym filmiku zaprezentuję Wam kilka ciekawych gier i aplikacji na platformę Android. Pierwszą aplikacją będzie to 3D Magic Cube. W tej aplikacji musimy ułożyć kostki Rubika, mamy dostępne wiele kostek. Practice Mode, czyli możemy się nauczyć, Challenge Mode, czyli normalne układanie i ranking zobaczymy. W rankingu mamy do wyboru wiele kategorii. Ja sobie na 2 na 2 w pojedynczym ułożeniu. Czekamy, aż nam się załaduje. Tak jak widzimy w Indonezji czas ułożenia wynosi 0, 0, 0. Jest to wręcz niemożliwe. A dlaczego? Gdyż rekord świata normalny ułożenie dwójki tak zawada wynosi 69 setnych sekundy. To jest gra, więc to jest w sumie niemożliwe, ale piąty jest Polak. Więc trzeba się cieszyć. Dobra, teraz przejdziemy, wychodzimy z rankingów, Challenge Mode. Weźmiemy sobie kostkę 3 na 3. Ok. Mamy tu jeszcze tą kosteczkę. Przesuwamy palcem po ekranie, żeby ją obejrzeć i ścianami układamy kostkę. Spróbuję ułożyć crossa. Jeżeli mi się uda, nigdy nie lubiłem układać w ogóle na aplikacjach kostki Rubika, więc może to dla mnie trochę problematyczne. No dobra. Nie uda mi się ułożyć, ale na tym to w sumie polega. Układam kostkę Rubika, mamy do wyboru. Jeszcze wam pokażę wiele kostek. Jedziemy siup, o kurde. Siup. Znaczy już mało. Nie no, challenge mode, mamy wyboru od 2 na 2 do 7 na 7. Żałuję, że nie mam Megaminxa, Pyraminxa czy czegoś takiego, ale dobra. Następna będzie aplikacja kupony do McDonald's. Jest to aplikacja darmowa dostępna w Android Markecie. Jest ona do 4 marca dostępna w wszystkich sklepach McDonald's na terenie Polski. Na czym to w sumie polega, ja wam pokażę. Wybrałem sobie na przykład 2 razy cheeseburger, kosztuje 5 zł. Idziemy do McDonald's, oni nam tak skanują, no i dostajemy za 5 zł 2 cheeseburgery. To naprawdę działa. Byłem wczoraj w McDonald's, testowałem i działa to znakomicie. Myślę, że jeszcze nikomu się nie zdarzyło, żeby nie przyjąć. Więc oszczędzamy pieniądze, w sumie jest to darmowe. Jest jeszcze jakiś miesiąc na to, więc spoczko. Następną to już będzie gra Hit Penguin.
Ta gra jest fajna, jest ona znana z platform PC. Nasi pięknie musimy go wybić jak najdalej. Gra, no, tak może wciągnąć, jeżeli chcę pobijać dalej. Ja osobiście z kolegą na lekcjach gram w tą grę i kto dalej wybije pingwina. Na czym ta gra polega? No, <laughs> nic specjalnego tutaj nie ma. Następna aplikacja MX Player. Jest to aplikacja służąca do odbierania filmów w jakości wyższej, niż może nam telefon odbierać. Zdarza się tak, że telefon odbiera tylko jakość 3GP, a dzięki temu programowi możemy odbierać nawet jakość AVI. Więc zobaczmy sobie wideo. Ja mam tutaj Harry Potter i Insygnia Śmierci w wersji AVI. Mi nie chciało odpalać, nie wiem dlaczego na zwykłym, więc pobrałem sobie tą aplikację, już miałem na starym telefonie i wszystko działa bez zarzutu. Widzimy osobę kontekst na telefonie, ale jakość jest dobra. Możemy sobie pogłaśniać dźwięk, powiększać go, rozjaśniać głośność i rozjaśniać, przyciemniać obraz. Więc to jest dosyć dobre. Możemy sobie przyciąć rozmiar ekranu. Klikamy tutaj, mam teraz 100% dopasuj, czyli możemy sobie go tak porozciągać, jeżeli chcemy na przykład na najmniejszy 25%, czy chcemy większy. Rozciągamy, to jest to samo. Przycinamy to, przycinamy go w górę, w dół. Możemy sobie wybrać ścieżki audio, jeżeli są jakieś inne. Potem dodatek godziny, dekodery, więc to jest dosyć ciekawa aplikacja i odbiera wszystkie jakości. Jest ona dostępna za darmo w Android Markecie. Następną aplikacją jest to TWP.pl. Jest to aplikacja stworzona w sumie przez firmę Wirtualną Polskę. Co to mi się stało? Otwieraj się, czekajcie, zobaczymy, może tak pójdzie. O, tak poszło. I tutaj mamy takie nowinki technologiczne smartfonów, internetów, gadżetów, do tego komputery. Wyświetlają się tam takie nowości. Klikamy sobie to komputery i mamy arsenał nuklearny USA zagrożony. To są takie nowinki z WP, Wirtualnej Polski. Oczywiście mamy tutaj taką opcję, że możemy dodać sobie Ulubione tematy czy kategorie. Uwagi jakie wysyłamy o tej aplikacji. I ta aplikacja jest dla osób, które lubią takie nowinki technologiczne. Ja lubię, więc sobie czytam to dosyć często i naprawdę jest dużo rzeczy można znaleźć. Teraz będzie ostatnia gra. Będzie to Rayman Jungle Run. Jest ona dostępna w Android Markecie bodajże w wersji płatnej i darmowej. Nie wiem, w płatnej, w darmowej bodajże też jest. Jeżeli ktoś grał w Raymana w wersji na komputer, wie, o co chodzi. Jest to pierwszy poziom. I tutaj musimy dojść do końca poziomu, biegnąc naszym ziomkiem, Raymanem, do końca planszy. Zebrać wszystkie, tak jakby jakieś gwiazdki, czy są bonusy. Jeżeli mamy najwięcej, bierzemy dużo tych, bo to są sobie złote monety, więc wygrywamy jak najwięcej. Gra wciąga, już sobie długo w to gram, więc mi się gra podoba. Dawno nie grałem w Raymana na komputerze, więc sobie wciągnęło. No i przeszliśmy poziom. Z tym mało monet oczywiście, ale to komu nie szkodzi. I widzimy do mnie, jeszcze wam pokażę. Mamy dostępne kilka wersji, na przykład ja odblokowałem sobie dopiero latanie, jeszcze mamy wchodzenie po ścianach i walkę. Jeszcze nie odblokowałem, ale że mi się uda. I to wszystko, co chciałem zaprezentować wam w tym filmie. Myślę, że będą pojawiać się jeszcze jakieś ciekawe gry i aplikacje, może recenzję tego telefonu. Właśnie go sobie tak używam, więc zobaczymy, może się pojawi. No i to wszystko w tym filmie. Komentujcie, subskrybujcie, zapraszam na mój drugi kanał, wyświetli on się wam w anotacji albo na dole w informacji o filmiku. Jest to kanał związany z kostkami Rubika, więc zapraszam i trzymajcie się ciepło i cześć.